Cześć. Dnia 18 października 2019 roku, czyli w ostatni piątek, rano wszedłem na Onet i była wyeksponowana informacja, że tego dnia w Onet Opinie gościem będzie Korwin-Mikke. Od razu wiedziałem, że nic z tego dobrego nie będzie. W piątek wieczorem obejrzałem zapis tego spotkania na YouTube. W piątek wieczorem film był 10 na karcie na czasie. Dzisiaj w niedzielę rano jest już drugi. Wideo obecnie ma 640 tysięcy wyświetleń i jest to najlepszy wynik dla Onet. Średnio po oszacowaniu Onet Opinie na YouTube ma z 10 tysięcy wyświetleń. Czyli jak widać, zainteresowanie tym wideo jest bardzo duże. Ale tak jak myślałem, tak się stało. To nie był miły wywiad, tylko przytoczenie kilku najgłupszych wypowiedzi Korwina Mikke i niech się tłumaczy. Po co on tam w ogóle poszedł? Co może pomóc mu lub ich partii wywlekanie najgłupszych wypowiedzi? Oczywiście informacja o tym wywiadzie wraz z negatywnym wydźwiękiem pojawiła się na kilku dużych portalach. Dobrze, że są już inni rozpoznawalni politycy w Konfederacji, którzy też są zapraszani do mediów. Dzięki za oglądanie, pozdrawiam i cześć.